Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na kanale EQSTrian Vlog. Dzisiaj druga część filmu, który bardzo, bardzo Wam się spodobał, czyli kolejne jeździeckie rekordy Guinessa. Temat ten bardzo Was zainteresował, więc postanowiłam zrobić za Waszą namową, za Waszą chęcią drugą część. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba i zapraszam Was do oglądania. Pierwszy rekord, który omówię, jest naprawdę dość specyficzny i dosyć dziwny, bo jest to najdłuższy dystans pokonany przez konia na dwóch nogach z jeźdźcem na grzbiecie. Jest to na pewno dosyć niespotykany widok. Mogę się założyć, że duża część jeźdźców na pewno nie widziała tego e, ani razu w życiu, żeby koń chodził na dwóch nogach. Ale jest to możliwe i udowodnił to Gregory Ancelotti z Włoch na koniu Doc albo Doc. Nie wiem, jak konkretnie to przeczytać, bo nie znam włoskiego. Gregory na swoim koniu idącym na dwóch nogach pokonał dystans dwadzieścia dziewięć i trzy setne metra. Chętnie bym to zobaczyła na żywo, bo nie jestem w stanie sobie wyobrazić konia, który idzie aż tak długo na dwóch nogach. Numer dwa to najstarsze konie bliźnięta. Zanim Wam o nich opowiem, to muszę powiedzieć ciekawostkę. Konie bliźnięta to dosyć rzadkie zjawisko, ponieważ najczęściej drugi koń, czyli jeden z bliźniąt, w okresie prenatalnym już traci swoje życie. Jest to spowodowane wieloma czynnikami, więc same narodziny koni bliźniąt są dosyć rzadkie, a jeszcze rzadsze jest to, że będą one długo żyły. Dlatego te bliźniaki to prawdziwy cud świata. Są to konie Taff i Griff z Wielkiej Brytanii, które urodziły się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Nie mam informacji na temat tego, czy w jakichś poprzednich latach te konie zmarły. Jednak informacje te są całkiem świeże, co daje nam naprawdę pokaźny wiek. Numer trzy, czyli najstarszy koń wyścigowy. Jak dobrze wiemy, konie w wyścigach dość szybko kończą karierę. Często zdarzają się u nich pewne zwyrodnienia, które nie pozwalają tak naprawdę żyć jakoś wybitnie długo. Oczywiście nie jest tak zawsze, jednak zdarza się to dosyć często ze względu na to, że konie te dość wcześnie są dosiadane i, i biegają w naprawdę ekstremalnych prędkościach. Rekordzistą w dziedzinie wieku koni wyścigowych był Tango Duke, który miał czterdzieści dwa lata. Generalnie jak na konia jest to bardzo dużo, a jak na konia wyścigowego jeszcze więcej. W tamtym odcinku był najwyższy koński skok, więc w tym przyszedł czas na najdłuższy koński skok. Oczywiście z jeźdźcem na grzbiecie. Pewnie nie zdziwi Was to, że konie potrafią skakać dalej niż wyżej.
Ale ten wykonał naprawdę pokaźny skok. Koń Something, dosiadany przez André Ferriego, wykonał skok na dystans osiem przecinek dwadzieścia pięć metra. Więc w sumie te opowieści sweet kuniareczek o fryzach albinosach skaczących dwa metry mogą mieć w sobie ziarno prawdy. Tylko że te dwa metry to są w dal, a nie wzwyż. No i ostatni rekord, czyli największa liczba wygranych gonitw. Zwycięzcą w tej dziedzinie jest zdecydowanie koń Goldsmith. I możecie się teraz pewnie zastanawiać, ile wygrał tych gonitw. pięćdziesiąt? Może z sześćdziesiąt? Nie, ten koń wygrał trzysta pięćdziesiąt gonitw. Dla mnie jest to naprawdę niewyobrażalna liczba, także jest to wynik naprawdę pokaźny. No dobrze, i to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek rekordów końskich Guinessa. Mam nadzieję, że trochę Was to zaciekawiło, że poznaliście, e, jakieś kolejne fajne rekordy, o których wcześniej nie wiedzieliście. No i z mojej strony to by było na tyle. Zapraszam Was serdecznie na Facebooka, Instagrama oraz grupę Equesta i się z Wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!